Kiedy na początku września 2020 roku ratownicy weszli do pewnego magazynu w mieście Tianjin w Chinach, dokonali tam strasznego odkrycia. Po wejściu ich oczom ukazały się setki ciasno poupychanych istot, które wręcz błagały o pomoc. Zwierzęta były poupychane na tyle ciasno, że nie mogły poruszyć się ani o centymetr. Klatek było mnóstwo, każda wypełniona kilkoma kotami. Zwierzaki nie miały dostępu ani do wody, ani do jedzenia, a ponadto niektóre z nich wciąż posiadały na szyjach obroże. Oznaczało to, że jeszcze niedawno zostały ukradzione swoim właścicielom. Wszystkie znalezione koty miały wkrótce zostać zabite i przeznaczone na mięso, co w Chinach jest często spotykane. Szacuje się, że w Chinach rocznie taki przykry los spotyka ponad 4 miliony kotów. Wobec tego żyłyby one w takich podłych warunkach do czasu uboju. Dzięki ratownikom z China Animal Protection Power los tych niewinnych stworzeń obrócił się o 180 stopni. Akcja mająca na celu ujęcie rzeźników kotów zaczęła się kilka dni wcześniej. Wtedy do ratowników fundacji zgłosił się mężczyzna twierdzący, że jego kot został skradziony przez osoby sprzedające nielegalnie kocie mięso. I tak kilka dni później natknięto się na magazyn, w którym znajdowało się 375 futrzaków. Po odnalezieniu kotów w kiepskim stanie przetransportowano je do miejscowego schroniska. Na miejscu zostały objęte czułą i kompleksową opieką. W wielu chińskich prowincjach spożywanie kociego i psiego mięsa jest coraz mniej popularne ze względu na liczne protesty w tym temacie. Wciąż istnieją jednak miejsca, gdzie te okropne praktyki są uskuteczniane, a zwierzęta nierzadko traktowane są w potworny sposób. Jeśli jeszcze nie widziałeś mojego filmu na temat przejęcia nielegalnego transportu psów wiezionych na rzeź również w Chinach, sprawdź kartę w prawym górnym rogu ekranu. Koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o praktykach jedzenia kociego i psiego mięsa stosowanych w Chinach. Zostaw łapkę w górę, dzięki czemu ten film będzie mógł dotrzeć do większej liczby osób, a także zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie wstrząsających i ciekawych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!